Cześć i witajcie, z tej strony Kamilos i witam was bardzo serdecznie w 35. odcinku z GTA V Legendy i Teorie. A w dzisiejszym filmie zajmiemy się teorią o duchu Brada, ponieważ pojawiły się co do niej nowe wątki. Ale zanim przejdziecie do oglądania tego filmu, to upewnijcie się, że obejrzeliście 21 odcinek z tej serii, w którym to sprawdzałem teorię o nawiedzonej farmie przez ducha Brada, ponieważ jest to jego kontynuacja. Ale jeżeli obejrzeliście już tamten odcinek, to zapraszam do oglądania. Jak zawsze chciałbym, żebyście zostawili łapkę w górę i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to możecie zasubskrybować, ponieważ jest to wielka motywacja dla mnie, a także pomaga to w rozwoju kanału. A teraz przejdźmy do teorii. O co dokładnie chodzi w tej teorii, już tłumaczę. Na farmie w North Yankton, a dokładniej w Ludendorfie, gdzie zginął Brad, mamy natrafić na jego ducha. Sprawdzałem to w 21 odcinku z tej serii, ale byłem tam Michaelem i niestety, ale nie odkryliśmy nic nadzwyczajnego, a także nie natknęliśmy się na ducha. Jednak pojawiły się nowe wątki, dlatego udamy się na farmę w North Yankton Trevorem i podobno Trevor może zacząć rozmawiać z duchem Brada, bądź mówić sam do siebie. Zresztą mam przygotowany fragment filmu, który za chwilę wam pokażę, a na tym fragmencie możecie zauważyć, że Trevor nie zachowuje się normalnie. Przynajmniej nie tak jak zawsze. Dlatego teraz zobaczcie fragment tego filmu, a zaraz po nim przejdziemy do praktyki.
Oh, I'm so very scared of you. You dumbass!
Znajdujemy się już przed farmą, na którą za chwilę wejdziemy, ale chciałbym na początku wyjaśnić pewną sprawę. Może wiele osób nie wie bądź wiedzą mylnie, ale Brad zginął. Zginął on w prologu, został postrzelony ze snajperki przez Dave'a i został on pochowany w grobie Michaela, co oczywiście w fabule jest wyjaśnione później, ale agenci federalni utrzymują Brada przy życiu przez wiele lat, żeby Trevor się nie domyślił i żeby cała ta sprawa nie wyszła na jaw, ale tak czy inaczej wszystko wychodzi na jaw i jest wyjaśnione w fabule, tylko jednak chciałem powiedzieć wam to, żebyście nie wprowadzali winnych w błąd, ponieważ jednak Brad nie żyje. Ale dobra, teraz przejdźmy do naszej teorii. Jesteśmy już na terenie farmy. Rozglądam się i wypatruję pociągu, ale pociąg nie nadjedzie. Mam podgłoszone dźwięki, żeby dokładnie się wsłuchać, ale szczerze powiedziawszy jest w miarę spokojnie, jedynie słyszę odgłosy wiatru. 22:30, więc jesteśmy jeszcze przed czasem, ale chcę sprawdzić kilka rzeczy. Już słyszę dźwięk tej ozdoby. Słychać go z daleka. Ale dobra, idziemy teraz dalej. Zresztą zobaczcie, że jest ładniejsza pogoda niż ostatnio, jak to sprawdzałem. I jesteśmy tym razem Trevorem. I miejmy nadzieję, że to coś jednak zmieni i przyniesie to dość ciekawe skutki. Ale dobra, na początku udajmy się tutaj, bo tu jest pewna ścieżka, a nawet bym powiedział, że taka droga, tylko że zasypana. I zobaczymy, czy ta droga bądź ścieżka doprowadzi nas do cmentarza w Ludendorfie, bo zobaczcie, że widać stąd kościół oraz cmentarz. I jestem ciekaw, czy idąc tą drogą dojdziemy do cmentarza i czy będziemy mogli się dostać, ponieważ na tym cmentarzu został pochowany Brad. Zobaczymy, czy uda nam się do niego dojść, czy jednak jest to połączone ze sobą, bo zobaczcie, że wszystko jest widoczne z tamtego miejsca. Tu mamy kolejne ścieżki. Czekajcie, czy przejdę tu? Przejdę naokoło. Myślałem, że to drzewo odgradza nam cmentarz, ale jednak nie. W ogóle dziwne, że ta choinka rośnie na ścieżce. Ale dobra, jesteśmy już koło cmentarza. Tutaj mamy kolejne ścieżki, które prowadzą w innych kierunkach, ale zobaczcie, że jest wejście i możemy wejść. Normalnie możemy wejść na cmentarz i udać się na przykład na grób Michaela, a dokładniej na grób Brada. Kruki są w swoim miejscu. Mamy jeszcze czas, więc możemy się rozejrzeć. Hałasują tylko. Jest i mogiła, która jest pusta. 23:30, więc możemy już na spokojnie wracać. Michael Townley, ale nie ma nawet trumny z Bradem, więc wracamy. Teraz z powrotem na farmę, z cmentarza na farmę. Nie ma problemu, mamy prostą drogę. Tamte ścieżki raczej donikąd nie prowadzą, zobaczcie. Tutaj się zaraz kończy mapa, po której możemy chodzić. A tam byśmy doszli raczej do głównej drogi, więc nie ma sensu tam iść. Idziemy po prostu z powrotem, tą samą drogą, którą przyszliśmy, tą samą ścieżką. Chciałem trochę przybliżyć, ale i tak jest oddalone sporo.
No nie, bliżej nie mogę. Jakoś dziwnie jest to oddalone, ale jest to spowodowane terenem i jego ukształtowaniem. Dobra, jesteśmy z powrotem na farmie. Która jest godzina? Jest po północy, więc idealny czas mamy. Tylko słyszę wiatr. Chociaż nie, słyszę też samoloty, które latają do Los Santos. Ale dobra. Chodźmy. Czekajcie, czy to był dźwięk kruki? Czy one przyleciały z cmentarza? Teraz ich nie słyszę, ale słyszałem kruki. Wy też pewnie słyszeliście. Było słychać kruki. Ciekawie. Jestem dokładnie w tym samym miejscu, co na nagraniu. Ale jak na razie jest spokojnie. Trevor niczego nie mówi. Tylko ta ozdoba wydaje dźwięki oraz wiatr. Do środka wejść nie możemy. Nic nowego. Czy coś jest tu nadzwyczajnego? Słyszę kroki. Stoję w miejscu i słyszę kroki. Słychać kroki, totalnie słychać kroki. Słuchajcie się sami. Zobaczcie, Trevor stoi w miejscu, a było słychać kroki. Ciekawe. Za chwilę będzie pierwsza. Jak na razie jest spokojnie. Okrążę sobie ten dom, zobaczmy, czy coś może zaobserwujemy. Jest ładna pogoda. Jak na pogodę w North Yankton jest naprawdę ładnie. Więc możemy na spokojnie się rozglądać i wypatrywać czegoś ciekawego. Nie, tu niczego nie ma. Tutaj raczej też niczego nie ma. Prasa do słomy. Tu widzę w ogóle, że ogrodzenie jest takie trochę niedorobione. Ale co się dziwić. Co tu hałasuje? Chyba wentylacja.
Chyba jakieś ogrzewanie? Coś hałasuje, coś hałasuje. Ale dobra, idziemy dalej. Tu mamy choinkę w środku. Ale oprócz tego nic nie widać. Zastanawiam się, czy możemy wejść tutaj, wskoczyć. Mogę wskoczyć? Możemy wskoczyć, zobaczcie. Skoczyliśmy na dach tej szopy, że coś z dachu się uda zaobserwować. Mamy na szczęście mocną latarkę, więc widzimy wszystko z góry. Tutaj niczego nie ma na polu. Na dachu też niczego ciekawego nie widać, więc możemy zejść z powrotem. Tu już chyba nic nie ma. Jeszcze może przejdę zobaczyć, czy może coś koło tej stodoły znajdziemy. Dźwięków kruków już nie słyszę. Były tylko na początku. Dość ciekawe, ale możliwe, że przyleciały z cmentarza, bo jednak tamte wystraszyłem. Czy mogę wskoczyć na dach tego budynku? Mogę. Zobaczcie, możemy wejść teraz na stodołę. Chociaż nie, no nie wejdziemy. No, spadniemy. Tak na stodole niczego ciekawego nie ma. Przedrzyjmy się przez te zaspy i chodźmy z powrotem. Która jest godzina? 2:10. Jak na razie Trevor niczego nie mówi do siebie. Albo raczej do ducha Brada. W tym miejscu Brad zginął. No Trevor wygląda, jakby chciał coś powiedzieć, ale nie, jednak nie mówi nic. No niedługo będzie trzecia. Godzina, w której tak naprawdę nasze śledztwo powinno się zakończyć. Ale poczekamy do 3:30. Może schowam ten telefon. Będzie to bardziej naturalne. Stajmy w tym miejscu. Aż spróbuję wciskać przycisk, który jest odpowiedzialny za interakcję. Nie, no nie możemy do nikogo nic powiedzieć, bo nikogo tu nie ma. Przynajmniej nikogo nie widać. Kroków już także nie słyszę. Czekajcie, ja wrócę na ten ganek. Będę słyszał kroki? Nie, kroków już nie słychać. Mi się wydaje, aż wejdę na pierwszoosobową perspektywę. Nie no, kroków już nie słychać. To było ciekawe, ale teraz słychać, tylko nie wiem, czy to na pewno nie są kroki Trevora.
Nie no, on tak leciutko się porusza, ale nie przebiera nogami. Ja normalnie słyszałem kroki. Zresztą możecie napisać, co o nich sądzicie. Niestety, ale nie udało nam się natrafić na ducha Brada. Trevor także z nim nie rozmawiał, ani nie mówił sam do siebie. Zachowywał się w miarę normalnie, więc mi nie pozostaje nic, jak powiedzieć, że ta teoria jest obalona. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to możecie zostawić łapkę w górę i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to możecie zasubskrybować. Napiszcie też w komentarzach, jaką legendę bądź teorię chcielibyście, żebym sprawdził w tej serii. Również zapraszam Was do filmów o podobnej tematyce, a póki co to by było na tyle. Na razie i cześć!